Cześć widzowie, mamy tutaj shortsa. Ja nie myślałem, że go nagram dzisiaj, bo miałem sporo rzeczy do ogarnięcia, ale w końcu mam. Udało się, mam tu paczkę do rozdania dla was i to trafi do jednego subskrybenta, więc piszcie w komentarzach, dlaczego to akurat wy powinniście dostać. Ale przejdźmy do tego, co jest w środku. Oczy, o, no i mamy. No i uwaga, co tu mamy? Farming 25. No, wisienka. Nie chcę wam pokazywać środka, bo tam jest kodzik, więc nie będę wam tego pokazywał. Ale tu jest 22, też nowisieńka. Mogę wam tylko tak, o, leciutko, ale i tak nic nie zobaczycie. Ale może tak. Tu są płytki, dobra. Więc tego, tu macie 19. Oczywiście. Tutaj, o, pik. Oj, sorry. Macie piękne maszyny, naprawdę. No i 17. No nie wiem, czy chcecie w to zagrać, czy nie. A to jest taki powrót do tych starych farmingów. Więc myślę, że dobrze. No i tutaj już nic nie ma. Ale mam to obok siebie. Oczywiście to jest Pure Farming. Ja mam to na kompie, a to jest drugie pudełko. Kupiłem też, może nie jest zła gra. I powiem wam, niedługo z tego się pojawi odcinek, więc warto subskrybować. A w tym czasie ja to wszystko zapakuję, a wy powiedzcie, czemu to akurat wy powinniście dostać tą paczkę. Cześć!